Co odpalasz?
Siemanko, to AsasynZero jest ze mną dzisiaj.
Franek 399.
Oraz
Ho!
Siwy. Franek, jak możesz, to się zbliż trochę do mikrofonu, ażem zlamił.
Mam ogólnie cisnę na...
<laughs> Co? Widziałeś to, Franek?
Co, no?
Ja pierdzielę. Co to jest za człowiek?
Radek dekiel ma.
Patrz! Jakie WH.
A co o Radku mówisz?
No, on ma WH.
No.
Nie no.
Ma WH jak nic.
Ej, no kasy nie mam.
A Karol ma Aima. <laughs>
Ha, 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 ale śmieszne.
No.
Nie mam aima, nie gram na cheatach. Jestem...
Śmieszne jak Krystiana twarz. No! No, nie, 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 nie. Ktoś zaczął do... No!
Ej, no nie, no. Radek.
Siwy, jak mnie żeś zajebał?
Widziałem cię, jak tamtego na dachu żeś zdjął.
No ale schowałem się ze ścianę.
Nie, byłeś, chłopie, przy ścianie akurat tam, gdzie ja celowałem, tam stałeś.
Widziałem, jak żeś ścianę strzelał i nagle zginąłem.
No bo ja ci ściągłem HP, bo byłeś...
W ciebie strzelałem.
Ja ci ściągłem HP trochę, bo byłeś w oknie i strzelałem ci przez ścianę.
No. Siwy.
Co?
Weź dołącz do mnie.
Nie.
Mam najwyższy ping na serwerze. 104. I spada.
Kusząca pozycja, ale
Ja mam najlepsze staty na serwerze.
No ja.
no niestety.
Niestety. Tak wyszło.
No nie wiem, bo Fuzji ma 4 na 0.
<laughs>
A odejmij sobie twoje kile od deadów, to tyle samo będzie.
Jestem.
No cześć Chrisu, nagrywamy. W tej chwili.
To zacznijcie od nowa.
I co, dobre były parówki?
Dopiero je zacznę jeść, ty.
To się wytnie.
<laughs> Ja pierdolę.
Chrisu, weź podejdź do mikrofonu, bo cię prawie nie słychać.
Franek, wygrywamy.
Jaki przypał.
Tak jak wczoraj byłeś. Ja się nawet nie kryję. Wychodzę im na banana. Na banana, kurwa, na banana.
No ja jestem. Jem parę.
Ale wyrwałeś ode mnie.
No.
Ale dostał, ale dostał.
Ale ty nawet widziałeś, że ja się nie kryłem, nie? Krychu!
Nie no, Fuzji ma.
Krychu, weź dołącz do CT.
Nie wbijam jeszcze.
Do TT, bo tam ajmerzy grają, kurde.
No. Nie, CT! CT! A fajnie, Fuzi sobie sam jedną fleszę.
Chce się lać, to pójdziesz za stajni.
Patrz, jak się na niego patrzy, no nie wierzyć.
Fuzi ma lepsze staty niż ty, Franek.
Ta?
Chyba dostałem bana.
A nie, tylko mnie ze serwera.
Ej, oni mnie do klanu zaprosili w CS-ie.
Ja pierdziel, no ja... Czy on gra na takim WH?
I oni mi piszą, że mam bardzo dużo dobrego skilla. Czy chcę dołączyć do klanu La Mafia?
Co ty tam gadasz?
Że zaprosili mnie do klanu w CS-ie. Napisali, że mam bardzo dobrego skilla.
Ej, ale nie mów może tego, nie mów nazwy klanu, co?
No i <laughs> powiedziałem, że jeszcze się zastanowię.
Ten.
Kiedy jesteś tylko ty i przeciwnik, co tam dalej pisze, nie wiem.
To najwyżej to wytniesz, żeby nie było.
Możesz wyzwać go na pojedynek na noże.
Aha, spoczko.
Boże, długo będziecie to grać.
Kogo obserwujecie?
Jacka obserwowałem.
Ja Fuziego.
Ja też Fizjego. Dobra. Lecimy, panowie. Franek jest oczywiście w innej.
Ja jestem z Siwym i z Frankiem, bo do CT nie mogłem.
No, jak nie mogłeś do CT?
No bo Fuzji cały czas wszystkich ciśnie. Na WH frajer.
Ej, on ma WH.
No i znowu ktoś do mnie strzela, jestem... A tu jest. Siwy?
To?
Czemu do mnie strzelasz?
Nie strzelam, jeszcze żadnego strzału nie oddałem.
Aha, fajnie. Spoczko.
Ja pierdolę, ej, on ma aima, kurwa mać.
Nie ma aima.
Dobra, Franek, ciśnij go, ciśnij go!
Ale ma WH.
Czekaj, bo ja tu się skupiam, a ty mnie rozpraszasz.
No, skupiasz się, przemieniając chyba kurde broń.
On jest tam na tym wieży ciśnień.
On jest w pokoju.
Wiem.
Dobra, zszedł.
On jest w tym domu pod wieżą. Celuje w ciebie przez ściany.
Wychodzi, wychodzi, tutaj. Wychodzi.
Kurde. A mi hapsa ściągnął. Dobrze.
Fuzji ładne WH. Znowu mnie wywaliło. Chyba mam za duży ping.
Masz za dobrego kompa na tą grę.
Oczywiście. Stary, przynajmniej nie laguje.
Ej, to nie są Polacy, oni mnie do zagranicznego klanu zaprosili. Ja pierdolę. To się wytnie.
Do you have WH?
Ej, czemu piszesz po angielsku?
Bo to są Angli jak obcokrajowcy.
Dawaj go, Krysia.
Kogo? Franka?
<laughs> No.
Kur.
Och.